Hej, hej, tak jak dobrze wiecie, dostaliśmy ostatnio trailer zapowiadający pełną wersję Sons of the Forest i dzisiaj mam dla was przygotowaną pełną analizę tego traileru, co w zasadzie w nim możemy zauważyć na pierwszy i nieco nie pierwszy rzut oka po prostu. Do pełnej wersji gry zostaną dodane shopy, te, które dobrze znamy z pierwszej części gry. Będą one, one miały troszkę większy wachlarz animacji oraz zachowań i jak widzimy, będziemy mogli je zauważyć wspinające się na drzewie, tak samo jak jaszczurki w pierwszej części gry. Idąc dalej, zabite deski oraz jaskinia, w której możemy zauważyć multum krzyży związanych z kultystami, czyli zapowiedź po prostu nowej jaskini. I tutaj możemy wywnioskować, że również ilość detali w jaskiniach zostanie podniesiona, no bo chociażby w tym elemencie traileru możemy usłyszeć w zasadzie skrzypiące deski pod stopami naszego bohatera. Dobrze znany bunkier rozrywkowy i tutaj dostaniemy troszkę więcej przeciwników, w zasadzie w sali kinowej, gdzie możemy właśnie obejrzeć tutaj film związany z odkryciem solofitu oraz jego właściwości, no i chociażby właśnie dostaniemy nowego przeciwnika w tym miejscu, mianowicie po prostu dostaniemy dorzuconego kolejnego Fingersa. Dalej scena walki prawdopodobnie Timmy'ego z mutantami, który, których możemy, w zasadzie będziemy mogli spotkać w tym bunkrze rozrywkowym. To tylko pokazuje, że Timmy faktycznie odegra troszkę ważniejszą i będzie go troszkę więcej w samej grze. No i również możemy wywnioskować, że sam układ przeciwników w bunkrach, czy to chociażby w jaskiniach, troszkę się zmieni. Krótka scena z kilofem, która tylko nas utwierdza, że Solofit będzie odgrywał ważniejszą rolę w samej grze. Scena z prawdopodobnie nowej jaskini, w której prawdopodobnie będziemy mogli odnaleźć ostatni element artefaktu. Widzimy troszkę krzyży w okolicach samej jaskini oraz chociażby złote, a w zasadzie można bardziej by powiedzieć solofitowe szkielety naszych kultystów oraz strumień energii, który no wydobywa się prawdopodobnie z samego solofitu. Również może to być po prostu zreworkowana po raz kolejny jaskinia od złotej zbroi w jaskini, w której możemy właśnie znaleźć sam statek kosmiczny. Co prawda jest ona troszkę podobna i pasowałoby to do tej teorii, aczkolwiek wydaje mi się, że to po prostu będzie nowa jaskinia albo jaskinia od nowego artefaktu, który widzimy na końcu, ale do niego przejdziemy później. Kolejna scena, mamy rannego żołnierza, który prawdopodobnie razem z nami leciał po prostu helikopterem na samym początku, bo tak jak wiemy, brakuje nam jednego towarzysza, bo znaleźliśmy Kelvina, ale za to drugiego żo- żołnierza już niestety nie. I prawdopodobnie to będzie on właśnie ten brakujący członek naszej ekipy.
Bo w zasadzie w, obecnie w grze całkowicie nie wiemy, co się z nim stało. Patrząc na to, że w okolicach znajdują się kanibale, no to od tego, jak szybko go znajdziemy, będzie właśnie zależało to, czy on przeżyje, czy nie. Być może nowy, kolejny nowy towarzysz w samej grze. I również prawdopodobnie wtedy zostanie dodane nowe osiągnięcie do Sonsa, ponieważ w plikach gry jest jeszcze schowane osiągnięcie o odnalezieniu wszystkich członków drużyny B. Wiadomo, Kelvina znajdziemy na początku, a drugiego naszego towarzysza troszkę później na innej części wyspy. Nowy mutant i to jest w zasadzie taki analogiczny Armsy. Mutant, który składa się całkowicie z, w zasadzie z samych nóg, jest prawie że zbudowany, przynajmniej tak można zauważyć na samym trailerze, i w zasadzie skacze jak Virginia, czyli można powiedzieć, że w tym momencie mam takie te typowe połączenie Armsiego oraz Virginii. Wyrzutnia dla lotni zbudowana z czterech tych pułapek z skorupy żółwia, bo w zasadzie na chwilę obecną, żeby używać lotni na jakichś niższych pułapkach, no w zasadzie z niższych lokalizacji, no jest po prostu mega, mega ciężko po prostu wzbić się w powietrze, a w ten sposób lotnia sama w sobie będzie po prostu lepiej wykorzystywana i bardziej praktyczna. Kolejne elementy walki, tutaj na przykładzie tego kanibala mamy pokazaną nową animację po prostu ataku i wyrzutu po prostu włóczni. W finalnej wersji do wózka golfowego dostaniemy lokalizator G P S, który będzie potrzebny w zasadzie głównie po to, żeby po prostu wiedzieć, w której części wyspy się znajdujemy. I idąc dalej, ponownie mamy kolejnego nowego, nowego mutanta, który jest o wiele, o wiele większy i w zasadzie sama obrona przed najazdami mutantów i kanibali będzie o wiele trudniejsza, bo na chwilę obecną nie wygląda to najlepiej i wielu graczy najnormalniej w świecie właśnie narzekało na takie te najazdy, które w większości przypadków wystarczyłoby po prostu się obronić pułapkami rozmieszczonymi wokół bazy. Teraz na samej wyspie będziemy mogli zauważyć dym różnis-, różnych ognisk oraz palenisk. Patrząc na to, że na chwilę obecną no, Sons poza pokazanymi bunkrami oraz jaskiniami nie, nie kieruje nas w jakikolwiek sposób na interesujące punkty i właśnie to zostanie dodane do samej gry. Solo-, solofitowa zbroja, którą będą ubierali kanibale i my też tą solofitową zbroję będziemy mogli prawdopodobnie sobie wytworzyć. Będzie to kolejny element, jest to kolejny element, który będziemy mogli wytworzyć z samego solofitu i w tym momencie wydobywanie tego solofitu będzie jakkolwiek praktyczne i po prostu potrzebne i jestem skłonny teraz zaryzykować, że będzie to w zasadzie najlepsza zbroja dostępna w grze oraz na drugim planie widzimy właśnie unoszący się dym, czyli właśnie zaznaczone kolejne ciekawe miejsce dla na samej wyspie.
Teraz zbiorczo sobie omówimy element, a w zasadzie fragment cutscenki z piekielnej jaskini, gdzie wbiegamy do niej praktycznie z Timim już na samym początku po walce z demonem, w zasadzie z bossem. Sama jaskinia wygląda o wiele, o wiele ładniej, efektywniej i sama walka będzie <laughs> wyglądała z naszym bossem o wiele, o wiele lepiej i w zasadzie bardziej Timmy będzie nam pomagał właśnie w owej walce i w zasadzie sama cutscenka walki Timmy'ego z bossem się przedłuży oraz już możemy właśnie zauważyć same pioruny i w zasadzie wyładowania energii, które właśnie towarzyszą wcześniej Solofitowi, czy właśnie teraz w cutscence w Złotej Kostce. Dalszy fragment cutscenki na ziemi, w zasadzie po, po, po wyjściu z artefaktu kostki, o ile nic się nie zmieni w samym endgame'ie, w sensie w samym zakończeniu. Mamy o wiele, o wiele więcej piorunów, też tutaj nigdzie na walce, a w zasadzie tutaj na tej plaży nie widać Jianyu Zhanga, więc być może była to scena jeszcze przed walką jeszcze z Jianyu. O wiele więcej helikopterów możemy znaleźć i to nie są właśnie helikoptery Pawcorp, tylko jakiejś innej nieznanej organizacji, o wiele, o wiele więcej mutantów, więc ta walka w tym miejscu będzie jeszcze, ale to jeszcze cięższa i widzimy poległych żołnierzy właśnie nie Pawcorp, a być może jakiejś innej korporacji, jakiej całkowicie nie wiemy. I w zasadzie również końcowo w tle możemy zauważyć właśnie te strumienie energii, które możemy zauważyć w jaskini, które wydobywają się właśnie z góry, więc prawdopodobnie sama góra również odegra większe znaczenie, tak jak to było w zasadzie w pierwszej części gry, gdzie właśnie tam znajdował się drugi artefakt, obelisk mocy. I w zasadzie ostatnia scena, mianowicie nowy artefakt, który najnormalniej w świecie położył, a w zasadzie zabił wszystkie mutanty. Prawdopodobnie będzie to obelisk śmierci, który krążył w zasadzie na tym kanale w wielu teoriach, w wielu materiałach, o których wam już mówiłem wcześniej. Jest to prawdopodobnie ten artefakt, którego po prostu brakowało w pierwszej części The Forest. Tak ja to obstawiam na chwilę obecną, a więcej dowiemy się no już za równy tydzień. Także to by było na tyle dokładna analiza tego traileru. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym, co ewentualnie ja mogłem przeoczyć, co wy mogliście przeoczyć. No i za tydzień w momencie, kiedy ta pełna wersja gry wejdzie, wyjdzie, no to będziemy ją sobie ogrywali. Tyle. Dzięki za uwagę. Do następnego. Hej, hej.